Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli. Przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Rzekła Maryja, zabrakło wina. Hej. Otóż jest taka piosenka, którą ułożyli hipisi specjalnie na pielgrzymkę. Ona dokładnie tak brzmi i śpiewają to w kółko. I to są bardzo ważne słowa Maryi. One bardzo dotykają życia naszego. Można to, właśnie tą przypowieść można bardzo spłycić, strywializować, a to jest bardzo głęboka, bardzo święta katecheza. Zacznijmy od symboli. Wesele. Wiecie, czym jest wesele? Po co ludzie przychodzą na wesele? Ja uwielbiam wesele. Po to, żeby się dobrze bawić. Bo zostawiamy wszystkie smutki za drzwiami. I człowiek przychodzi, żeby tańczyć, żeby dobrze zjeść.
Żeby się bawić, żeby spędzić ten czas z tą ukochaną osobą, z przyjaciółmi, z tymi, którzy są bliscy. Żeby spotkać tą rodzinę, którą dawno nie widziałem i porozmawiać, i być blisko. Wesele jest symbolem życia człowieka. Bo zobaczcie, my przybywamy, rodzimy się, nikt nas nie prosił, nikt nas nie pytał, czy ja się chcę urodzić w dwudziestym pierwszym wieku w Czerwionce na Śląsku. Nikt mnie o to nie pytał. Ja się rodzę w jakimś czasie, w jakimś momencie. I każdy chce być szczęśliwy. To, czego człowiek, to co nas wszystkich łączy, mnie, ciebie, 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 każdy chce być szczęśliwy. Każdy chce, tak jak ludzie na wesele przybywają i chcą spędzić tę noc radośnie, a różnie to bywa, tak i my przybywamy do tego życia i chcemy to życie spędzić pięknie, radośnie. I zobaczcie, w Biblii, Biblia się często posługuje symbolem wina. Wino jest symbolem przede wszystkim miłości. W Biblii wino piją ci, którzy kochają. Wino często jest symbolem przymierza. Ci, którzy zawierają przymierze, którzy budują jedność, piją wino. A więc wino jest symbolem jedności, braterstwa, przyjaźni. Zobaczcie, jak Maryja mówi, nie mają wina, to co ona tak naprawdę mówi? Nie kochają. Ona mówi, synu, wdarła się jakaś wrogość pomiędzy tych ludzi. Wdarła się jakaś nienawiść, jakiś gniew, jakieś urazy. Między nimi nie ma już jedności. Przyjaciele przestali być przyjaciółmi, bo może się o kasę pokłócili. Bracia przestali być braćmi, bo może ojciec dał w spadku temu mieszkanie, a temu stary samochód. I wszystko się, wszystko się zepsuło. Nie mają wina. Doświadczacie tego, bracia i siostry, przypuszczam, że niektórzy nawet codziennie. Wystarczy, że moja, że moja żona na mnie fuknie i już zaczyna brakować wina, już zaczyna brakować miłości, bo się zachowała nie tak, jak ja chciałem. Poszło, poszło wbrew moim planom. Wiesz, kiedy brakuje wina? Kiedy ty, kobieto, tyrasz od rana do wieczora, na trzy etaty zasuwasz. Jeszcze musisz gotować, jeszcze musisz ogarniać, ogarniać chatę, jeszcze musisz, musisz dzieci, dzieci ogarniać, a twój mąż od rana do wieczora siedzi z pilotem. Przepraszam, teraz scrollują internety i TikToki.
I wtedy w twoim sercu, droga kobieto, brakuje wina. Bo ciężko takiego kochać, zabić. Albo jak go łapiesz na tym, że on sobie tam w internecie przegląda, jakieś tam kobiety ogląda. No ta ładna, ta ładna, ta, ta sukienkę kupiła. O. I go zaczynasz podejrzewać, że on jakiś romans ma, albo że po prostu jakiś tam... I co? Ciężko takiego kochać. Brakuje wina. Albo twój synuś kochany, taki, tyle mu dawałaś, tego kochałaś, rewelacja. I nagle on w ogóle tak dobrze się uczył, taki był ambitny i nagle po prostu pokoju nie sprząta, uczyć się nie chce. Mówi studia, pfu, jakie tam studia, on będzie zarabiał na grach komputerowych. Ja tu podaję przykłady. Przepraszam was, z życia wzięte. Są te momenty, w których brakuje wina. Czyli brakuje, czujesz, że nie potrafisz już go kochać. No bo ksiądz. Przychodzisz do kościoła, on to w jakiejś polityce wyjeżdża. Albo przychodzisz do konfesjonału, a tam czuć o, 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 jakiś alkohol. O, głowa boli. O, coś, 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 to, coś było wczoraj? Rozumiesz? I już nie możesz tego słuchać. To są te momenty, w których brakuje wina, w których Matka Boża interweniuje, ona mówi, zobacz, coś się dzieje, coś się dzieje, coś się wkradło, jakiś dym. Papież Paweł szósty to powiedział. Otwierając Sobór Watykański drugi na nowo, powiedział, dym szatana wdarł się do kościoła. Co on miał na myśli? Zabrakło gdzieś miłości. Zabrakło. Dlatego bardzo mocno jemu zależało na tym, żeby Sobór dokończył to, co zaczął. On rozpoznał, że to był głos Ducha Świętego. Są inne momenty, w których brakuje wina. Zobaczcie, jak, jak człowiek zgrzeszy, jak, robi, jak, jak zrobi coś złego i wtedy twoje sumienie zaczyna ci wypominać. I zaczynasz sobie samemu pluć w brodę, zaczynasz siebie łajać, karcić, strofować. I wtedy demon się aktywizuje i mówi, tobie już nie wolno przychodzić do kościoła. Gdzie ty tam leziesz?
Ty po prostu jesteś nic nie warty. Co z ciebie za katolik? Jak, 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 jak ty tak możesz w ogóle? Wtedy nie umiemy siebie kochać. Bo grzech nasz nas oszukuje. Grzech ci wmawia, że jesteś niegodny, żeby cię kochać. Że jesteś niegodny życia wiecznego. Że jesteś bezwartościowy. A zobaczcie, ilu jest ludzi takich, którzy mają na koncie mnóstwo zła. Jakim trudno w ogóle. Dlatego wiele ludzi omija Kościół szerokim łukiem, bo ich grzech oszukuje. To jest to, zabrakło wina. I z tych powodów nasze życie często nie jest życiem. Nasze święto nie jest świętem. Nasze wesele nie jest weselem. Dlatego ludzie próbują jakoś sobie radzić. Mężczyźni próbują być macho za wszelką cenę. Ale w pewnym momencie się okazuje, że jakaś oponka wyrosła, to ciało słabe. I z macho zostaje takie mikro. Kobieta próbuje być prima ballerina. Ale lustro? Lustereczko powiedz przecie. Mówi zawsze prawdę, nie? To jest ten, ten moment, w którym tobie też brakuje wina, bo nie umiesz siebie kochać. Kiedy ci brakuje wina? Jak twój chłopak cię rzuca i znajduje sobie inną, piękną. Taka, która spełnia jego oczekiwania. Sobie plujesz w gębę i mówisz, to on taki zły, czy ja taka bezwartościowa? Kto zawini? <clears throat> To jest ten moment, w którym brakuje wina. Są inne rzeczy, w których wina zaczyna brakować. Nie zależy od nas. Olbrzymie, bardzo głębokie cierpienie rodziców, kiedy tracą dziecko. Na przykład jeszcze się nie zdążyło narodzić. I wtedy ja znam wiele takich przypadków. Ludzie czują się winni, te matki biedne czują się winne. Bo mogłam, nie wiem, leżeć, mogłam tego nie jeść, mogłam nie pracować, mogłam, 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 mogłam. I człowiek zaczyna pluć sobie w gębę, nienawidzi siebie. Nie, nie potrafi siebie kochać. I ta Ewangelia przychodzi ci z pomocą, bo ona ci chce powiedzieć, to nie jest twoja wina. Nie jest. Nie pluj sobie w twarz, bo tego Bóg nie chce.
Kiedy się pojawia jakiś rak, straszna diagnoza. Kiedy ja tego nie rozumiem, co się w moim życiu dzieje, kiedy tracę pracę, albo nie wiem, podnieśli stopy procentowe i mój kredyt z pięćset złotych wyrósł na dwa i pół. I wtedy jak tu Boga kochać? Jak Go kochać? Gdzie On jest? Jak, jak On się o mnie troszczy? I mógłbym jeszcze, myślę, że każdy z was mógłby tu taką swoją listę pokazać. To są te momenty, w których brakuje wina. Brakuje radości. Nasze życie przestaje być radością. Każdy z tych momentów, po co, po co wam to mówię? Bo każdy z tych momentów odkrywa jedną zasadniczą prawdę, że potrzebujesz Jezusa Chrystusa dokładnie w tym momencie. Teraz. Bo tylko On, On się pojawia na tym weselu, żeby to wino stworzyć z niczego. Wziął zwykłą wodę, totalnie woda. Weźmie to, co ty masz, twoje człowieczeństwo. Nie oczekuje od ciebie nic. Tylko posłuszeństwa. Maryja mówi, zróbcie wszystko, wszystko, cokolwiek wam powie. Najgłupszą rzecz wam powie. Macie to zrobić. I da wino. Te sytuacje wszystkie obnażają to, bracia i siostry, że tylko Jezus Chrystus, ta osoba, ja mówię o osobie, nie o magii, nie o rytuale, nie o obrzędach. Ta osoba, z osobą się rozmawia. Osobie się mówi, osoby się dotyka, osoby się słucha. Ta osoba, z nim trzeba rozmawiać. Przed nim wylać nasze serce. Ja znam faceta uzależnionego od alkoholu, który próbował wszystkich terapii i nie wyszło. A tak bardzo chciał przestać pić. I mi opowiadał osobiście, zamknąłem się trzy dni w kaplicy wiecznej adoracji. Proboszcz mnie wyganiał. I tam klęczałem i żebrałem, gadałem z nim. Pierwszy raz w życiu odkryłem, że on istnieje, bo ja po trzech dniach wylazłem i nie piję do dziś. Do dziś. Odzyskałem moje dzieci. Odzyskałem pracę. Odzyskałem mieszkanie. Odzyskałem samochód. Wszystko mam. Z tą osobą.
Parę lat później zgubił relację. Zapędził się w pracę. I mówi, nagle ja się kłócę z tymi dziećmi, nagle jestem wściekły, nagle jestem niezadowolony, kręgosłup mi nawala, co jest? Ja mówię, kiedy się modliłeś ostatni raz? Aha. Jak to się stało, że przestałeś pić? Musisz wrócić tam, do tej kaplicy, na kolana. Na kolana. Rozmawiaj z tym, z tym samym. Bo, bracia i siostry, zobaczcie, nasze ciało karmi się, potrzebuje witamin, białek, tam tłuszczu. O, ja tłuszczu dużo potrzebuję. Dużo tych wszystkich rzeczy. I normalne, trzeba iść do sklepu, otwierasz lodówkę, a tam wiatr hula, no to trzeba iść do sklepu. I wszyscy się przyzwyczaili. A dusza twoja? Ty myślisz, że, że raz dostaniesz i co, ja już powinienem kochać. Jest taki typ chrześcijaństwa. Taki zasiedziały w swoim nawróceniu. Że ja już jestem katolik, o krzyż tu noszę wielki na tym, przybiję krzyż na ścianę i ja już tu święty. A to jest nieprawda. A jest taki typ chrześcijaństwa, że ja spotkałem Jezusa Chrystusa, On, wylanie Ducha Świętego, wziąłem udział w tym, wiecie, tym mszy, o uzdrowienie Ducha Świętego na mnie wylało, ja teraz chodzę i świecę. A potem się człowiek dziwi, że nagle nie może, nie może, nie wiem, tam kogoś tolerować, że mi ktoś pieniędzy nie dał. Bo nawrócenie nie jest ci dane raz na zawsze. Miłość ci nie jest dana raz na zawsze. Relacja z Chrystusem ci nie jest dana raz na zawsze. O nią trzeba ciągle prosić. Tak jak ci się kończy ser w lodówce, tak miłość też ci się kończy, bo człowiek nie jest w stanie wyprodukować miłości. Ten, kto w to wierzy, ten się głęboko myli. I dlatego Bóg dopuszcza różnego rodzaju kryzysy na ciebie. Żebyś zobaczył, że, że tego najważniejszego, tej najważniejszej waluty na świecie, miłości, nie jesteś sam w stanie wyprodukować. Potrzebujesz mieć relację z Nim. Demon nas tak oszukuje, żebyśmy często zostawiali modlitwę na boku. Żebyś się przestał modlić. Bo zobaczcie, jak się dzisiaj nie pomodlisz, nic się nie zmieni. Grom mnie nie walnął, żyję. Samochód jeździ, mieszkanie jest, Netflix jest, wszystko jest. Jutro się nie pomodlę, przez, ty, przez tydzień się nie pomodlę, przez miesiąc się nie pomodlę, rok się nie modlę, wszystko jest. Tylko jakoś takie.
Coś się wkrada w życie. To jest to. Z relacją z Jezusem jest tak jak z ogniskiem. Do ogniska trzeba dokładać drewno. Non stop. Non stop się trzeba napracować. I dlatego Kościół wymyślił coś takiego. Minimum z minimum. Niedzielna msza. Kościół tak nauczał wiele lat. Mówi, niedzielna msza obowiązkowa. Żeby ci dać przynajmniej minimum z minimum, żebyś do tego ogniska swojego chociaż troszeczkę dokładał. Tylko że myśmy zrobili z tego prawo, przepisy. I znowu ulegliśmy kłamstwu szatana, który nam mówi, że na miłość trzeba zasłużyć. Dlatego trzeba do kościoła chodzić. Bo jak nie, to Pan Bóg powiedział, oj ty, ty, pani Lucynka, pani nie poszła. Oj, ty, to widziałem. I to jest kłamstwo. Te przykazania, które Kościół daje, one są po to, żeby ci pokazać to minimum. Żebyś tego minimum miłości nie utracił. Żebyś miał w twoim, twoim kubeczku chociaż troszeczkę wina. Robimy jeszcze dwa błędy. Zobaczcie, nie wiem, czy was to nie szokuje. Jak ktoś się wczyta w ten tekst, to niektórych szokuje, mówi tak, że Pan Jezus mówi do swojej matki kochanej, mówi do niej jak? Niewiasto. Niegrzeczny, co? Jak tak można? Ja do mojej mamy mówię mamo. On to celowo robi. Jak przeczytacie Ewangelię, nie znajdziecie ani jednego momentu, w którym on do niej mówi matko. Ani jednego. On do Jana mówi, to jest matka twoja. Ale do niej mówi niewiasto. Dlatego, że zobaczcie, my próbujemy miłość budować w oparciu o emocje, o tak zwane afekty. Zrozumiałe słowo? Afekty? Kto nie rozumie, ręka do góry? Nie wstydźcie się. Afekty, czyli emocje. Czyli emocjonalne przywiązanie. Ja Tadzika lubię, no to Tadzik jest moim kumplem. I, I nam się wydaje, że to jest chrześcijańska miłość, bo nam dobrze jest kawę pić, rozmawiać. A to nie jest miłość chrześcijańska. Klub Miłośników Podhala ma dokładnie taką miłość. Ta jedność oparta na emocjach. Największe kłamstwo szatana. Bo emocje bardzo szybko mijają. Bo każdy jest grzesznikiem.
Nie wiem, czy wiesz, ale twój przyjaciel, ten, którego lubisz najbardziej, to on jest grzesznikiem. On ma kolce, on ciebie zaraz zrani. Twoja żona jest grzesznikiem. Twoja córeczka kochana, uwielbiam, jest grzesznikiem. Ona ma moc ciebie ranić, krzywdzić. Twój ksiądz, ten oto tu stoi, jest grzesznikiem. On ma, on jest bardzo dobrze wyposażony przez demona, żeby cię ranić, żeby ci zabrać miłość. Dlatego jeżeli my próbujemy budować wspólnotę, Kościół na emocjach, to na pewno się, przepraszam za słowo, zawali. Nie da się tak. Małżeństwa. Jedyne, co gwarantuje miłość, to Jezus Chrystus, który mówi: przebacz mu. Przebacz mu. Zdradził cię, przebacz mu. Ma romans, przebacz mu. Nie kupił sera, przebacz mu. Śmierdzą mu stopy, przebacz mu. Gada głupoty, gada za długo, przebacz mu. Powiedz mu to, za długo. Jest taka tutaj we wspólnocie osoba, która mówi za długo. Dziękuję. Już ja kończę, jeszcze dwa, trzy, siedem zdań. Drugi błąd, który, który robimy. Próbujemy budować wspólnotę na zasadach. Właśnie zasady są takie, że się nie spóźniamy. Zasady są takie, że ten siedzi tu, a ten tu, a ten to, a ten to. Zasady są, przecież myśmy się umówili na to i to. Jak ktoś nie przestrzega zasad, to jest... Wszyscy prędzej czy później zasady złamiemy. Każdy z was je złamie. Ja też. Ile razy prędkość przekroczyłem? Módlcie się za mnie, za tydzień jadę. Daleko jadę. Módlcie się, błagam, please. Prawo jazdy stracę. Żartuję. Bo na zasadach też się nie da. Bo to nie jest miłość. Jak ktoś ci będzie za mordę trzymał, przepraszam za słowo, to nigdy nie zobaczysz. To ten ktoś nigdy nie zobaczy, czy ty naprawdę kochasz. Trzeba dać wolność człowiekowi. I to robi Chrystus, daje wolność. Możesz tu przyjść, możesz nie przyjść. Możesz to słowo słuchać, możesz nie słuchać. Ja coś do ciebie mówię, możesz to olać. Jesteśmy okropicznie wolni. Przerażająco wolni. I to jest miłość. Ja odkryłem miłość mojego Ojca dopiero jak się zacząłem buntować. Dopiero jak miałem gdzieś wszystko to, co On mówił. I wtedy zobaczyłem, że On kocha. Daj wolność. Człowiek wtedy będzie mógł wzrastać, rosnąć.
Miłość w tej wspólnocie chciała, była, była budowana na przebaczeniu, w oparciu o przebaczenie. Przebaczcie mi, że już ósme zdanie mówię. Okej. Trzeba nam wołać do Jezusa Chrystusa. Przyjdź Królestwo Twoje. Przyjdź. Daj nam dzisiaj kochać.